Siemanko gołąbeczki, godzina czternasta zero zero, właśnie wróciłem z roboty. Szybko kawę wypiłem. Ptaszki nakarmiłem. Idę zobaczyć, jak pojniki wyglądają, bo zapomniałem o nich. Czy się naprawiły, czy nie. Ale co, no smutna wiadomość, tam Andrzejek. Nasz Andrzejek przychorował, karetka go zabrała. Andrzeju, wracaj do zdrowia szybko. Bo co my będziemy oglądać? Kogo my będziemy słuchać? Najgłośniejszy, musisz trochę zwolnić przede wszystkim, bo widzisz, co się dzieje. I oczywiście te szlugi. Rzucasz te szlugi. Ja kiedyś też sobie popalałem. Żartuję. <laughs> Ja szlugów nie paliłem. Kiedyś tam, kiedyś. Szymelka. No, ale te szlugi to są najgorsze, co może być. Ani to radości z tego, ani niczego dobrego. Czekaj, to ja czekaj, bo ja tak, to, to był ten pojemniczek na pewno. Nie ma co zdrowia na to dziadostwo tracić przede wszystkim. Panowie. No niestety. Wczoraj właśnie też mnie dzisiaj to tak troszkę poruszyło ten Andrzej, bo wczoraj się dowiedziałem, że mój znajomy w moim wieku, razem graliśmy w piłkę kiedyś. Oczywiście w drużynie przeciwnej. Młody chłopak. Yy, Patrzę, że żona jego wrzuciła, że nie żyje. Mówię, Boże, jedyny. Już zabierają moje roczniki. Tragedia. Rano wstaję, patrzę. Andrzeja karetka zabiera. Mówię, Boże. Co za świat. No a tamten mój znajomy podobno sobie rozpalił w kozie na budowie. Zasnął i zaczadział. Nie wiem, niepotwierdzone. Bardzo smutna wiadomość. Bardzo był taki pozytywny gościu. Co mu się kurde dzieje? Zobaczcie na tego ciemnego te. Ja kiedyś miałem, co ja miałem takiego gołębia? Cofał się do tyłu. Patrzcie. To jakiego ja miałem gołębia kiedyś tak robił? Jakiś kurde, normalnie wygląda. Jakby się nie mógł wysrać. Ta. No i tak, takie życie. Cieszyć się trzeba życiem.
No i dbać o zdrowie. Ja na przykład, mimo swojej dużej wagi, jak wiecie, <laughs> od trzech tygodni, to jest mój trzeci czwartek, który po prostu przeznaczam na niejedzenie. Robię sobie post w czwartki, w ogóle nie jem, tylko piję wodę oczywiście. Tak sobie postanowiłem. I to jest dzisiaj już jest drugi czwartek. No powiem wam co, głowa boli, źle się trochę czuję. A jeszcze o drugiej wstałem do roboty. To powiem wam, że no ciężko jest, ciężko, ale najgorzej przetrwać ten, ten taki najgorszy moment w tym niejedzeniu całym. Się o dwunastej łapie głód. Wczoraj zjadłem o godzinie szesnastej. Żona mówi, że <clears throat> troszkę przesadziłem. A jutro dopiero rano gdzieś zjem. Gdzieś o szóstej pewnie. Także małymi kroczkami. Od siódmego października nie jem chleba. Zawsze nam mówiono, że chleb podstawa. Tylko nie ten chleb, co teraz robią. Wszystko ma wpływ na nasze zdrowie. Co by się nie działo. Ja nie jestem też dietetykiem żadnym. Po prostu sobie robię takie fazy mam. I tyle. Yy, pogonię te pocztowe. Wiatr wieje. Poduszki mogą się przelecieć. Nic im się nie stanie. A trenowanie oczywiście musi być. Nieźle wieje. Powiem wam. Sztorm chyba jest nad morzem. No ale pocztowych, żeby nie poganiać, chociaż tamtych to nie, bo tamte to gdzieś... Właśnie, no nie mają chęci w ogóle latać. Wczoraj jastrząb mnie przestraszył, to siwy w ogóle nie chce się zerwać. Nie mogę go z gołębnika wygonić. Tam się jeden schował. Kapie na niego. Wygląda tylko. Ty dziado, ty. Patrz. Na drzewo poleciał, menda jaka.
Wczoraj piękna pogoda, przejrzyste niebo, a dzisiaj? Dzisiaj nie. Dobra, nie chcę. Nie chcą, nie chcą, to niech nie latają. Chociaż chwileczkę, żeby wyleciały. Zapoznały się ze śniegiem. <laughs> O, jaki? Uciekinier? A tu jest drugi pojniczek. Wszystko gra. Dało się wyprostować, czyli może to była ta różnica temperatur. Dlatego jeszcze sprawdzę wszystkie. No, no dobrze, jest, tutaj też jest dobrze. Tutaj też jest dobrze. Oj. Różnica temperatur przede wszystkim pewnie była i dlatego się, no, że tak powiem, trochę wciągnęły. A, ciemny nie wrócił wczoraj już. Poleciał do domu. Ja już do niego samicę szukałem. Szykowałem, nie szukałem, tylko szykowałem samicę. A on takie świństwo zrobił. A te to będą się kurwa kręcić w dachu. Dobra. Po nich łatwo widzieć, widać, że gdzieś jastrząb. Znaczy bystro, bystro, ale w daszku. Mało się nie zabiją. Ten dach. No i rzucają się. W siatkę nie trafiły i wiatrik tak przycisnął. Może niech sobie pochodzą troszkę po, po wolności. I lot dzisiaj odwołany. Wieje, jak tylko wypuściłem. Od razu coś tutaj się chyba zakręciło, bo aż się zagotowało w, w nich, że tak powiem. Mówię sobie otworzę, niech sobie polatają może. O, już jeden wyleciał.
Żałobniczka stara. Może to ona jest tym nosicielem. Ona jest z siedemnastego roku. I ona miała wicherka kiedyś. Właśnie. Nie wiem, w którym roku miałem tą chorobę. Co ostatnio? Trzy lata temu? Także to wraca. No wraca. Niestety. Mój dosiad. Mój dosiad, który siadać nie chce. <laughs> No i teraz tak, znowu weekend ma być marny. W sensie takim, może nie marny, ale znowu ma napadać śniegu, ma padać cały dzień. I, i znowu po lotach. Także takie to jest teraz. Chociażby nawet wypuszczanie. Tu wypuścić nie można, co mówić o ganianiu. Zobacz. Małubanie urwie. Wczoraj było minus pięć, a dzisiaj jest plus sześć. Wszystko płynie. Mówię, może bym je wypuścił, ale mówię wam, normalnie od razu się zagotowało, tak jakby coś, może coś przeleciało albo co. No i tak siedzą śpiące to. Otworzę im gołębnik, to od razu uciekną. Ale mówię, chociaż niech te żółte zobaczy tego świata troszeczkę, bo one siedzą w gołębniku, to co one będą wiedziały. Kasio. O, już się pomoczyły. Pozaznaczałem sobie pojemniczki cyferkami, żeby każdy gołębnik miał swój. No i dobra. Tylko im drzwi otworzyłem, od razu wszystko ucieka. No zaraz się im zamknie i nie, nie wejdziecie. Pocztuszki. Wczoraj film nagrałem w karmiku też. Coś tam się działo, jest tych ptaków, no ale dzisiaj już... A dzisiaj chyba im ten y, wiatr przeszkadza, bo jest mniej. Na pewno jest cieplej. O, Menda wyjść co potrafiła, ale wejść już nie potrafi. Właśnie. Babciu.
Dobra, panowie, co tu nagrywać właśnie? Trzymamy kciuki za Andrzejka, żeby nam wyszedł z choroby. Zawał serca to poważna sprawa, także. No co, pozdrawianie, pozdrawiam od Tomiliego dla Andrzeja. Trzymaj się, wracaj do zdrowia. Cześć.